Dzień dobry, Michał Dunin, zegarki Błonie. Mam dla Was dobrą informację. Jest z nami długo wyczekiwany smok. Po prawie rocznym przesunięciu w dostawie, co dla tych, którzy nie wiedzą, wynikało ze zmiany w specyfikacji technicznej mechanizmu, mamy ze sobą już finalnie wyprodukowane zegarki, które przeszły kontrolę jakości w naszej firmie i trafią do sklepu internetowego już w najbliższy wtorek, 12 listopada. Zegarki będą dostępne wraz z finalną kontrolą jakości przez naszą ekipę, ale mamy już kilkadziesiąt sztuk z 200, które są czy też będą dostępne do sprzedaży we wtorek. O tym, że sprzedaż ruszyła, poinformujemy też w dedykowanym poście w naszych mediach społecznościowych, więc nas obserwujcie. I teraz szybkie przypomnienie, czym jest zegarek Smok, czyli pierwszy nasz zegarek, który jest hołdem dla postaci historii Baltazara Gąbki, które też posiadają oficjalną licencję spadkobierców pana Ledwiga. Jest to zegarek, który bazuje na naszym modelu Zodiak, czyli ma 40 mm średnicy. Jest też to zegarek, który nie jest gruby, ma 12 mm grubości, na co też składa się bardzo wypukłe szkło. Nosi się to jak zegarek ultra slim. 40 mm średnicy w stali 316L i mamy tutaj też wypukłe szafirowe szkło. Napędza go mechanizm na 18 kamieniach z napędem manualnym i ukryliśmy w tym zegarku bardzo wiele nawiązań do samej postaci, dla której jest hołdem, czyli dla smoka. Na indeksie na godzinie 6 stoi postać smoka. Mamy pasek, który imituje skórę smoka oraz Dona Pedro na mechanizmie wraz ze smokiem i samego Dona Pedro tutaj na pasku. Co też jest moim ulubionym elementem, to czapka smoka wawelskiego, którą przenieśliśmy na koronkę, oraz jego rubaśny śmiech, czyli błahaha na klamerce zapięcia. Oczywiście cała ta historia związana z zarówno wymianą mechanizmów, jak i dostosowaniu zegarka oraz opakowań do nowej specyfikacji technicznej była dla naszej firmy nie dość że długa, to i kosztowna, ale w ramach dotrzymania słowa. Chcemy utrzymać cenę 3490 w czasie premierowym, czyli do niedzieli 17 listopada do północy utrzymujemy cenę 3490 zł. Po tym okresie cena zegarka wzrośnie do 3990 zł. Jak już wspominałem, zegarek dostępny na naszej stronie od wtorku. Obserwujcie nasze media społecznościowe, żeby poznać dokładną godzinę. Dziękuję.